Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Olaf Leśniak, jestem współwłaścicielem i współzałożycielem Alterity kropka p l. Na co dzień pomagamy firmom i osobom indywidualnym w lepszym wykorzystaniu rozwiązań Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, a w dniu dzisiejszym będę miał przyjemność opowiedzieć Wam trochę o tym, jak przy pomocy tego urządzenia, czyli w moim przypadku iPada Pro, w Waszym przypadku jakiegokolwiek iPada, który ma najnowszą wersję systemu operacyjnego iOS, możecie prowadzić swoje notatki, jak możecie te notatki usystematyzować i jak możecie wykorzystać do tego fajne narzędzie, jakim jest Microsoft OneNote. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku do tego, co będziemy robić właściwie w tej serii kilku filmików, będziecie potrzebować waszego iPada, będziecie potrzebować chociaż niekoniecznie rysika, jeśli go używacie, jeśli nie, to myślę, że dacie sobie radę samym ekranem dotykowym i będziecie potrzebowali aplikacji Microsoft OneNote pobranej z oficjalnego sklepu iPada, czyli z App Store'a, oraz będziecie potrzebowali jeszcze konta Microsoft. To konto Microsoft albo już posiadacie, jeśli jesteście szczęśliwymi posiadaczami lub posiadaczkami Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, albo też musicie je założyć na portalu outlook kropka com. Tam możecie w bezpłatny sposób założyć sobie zarówno pocztę waszą elektroniczną, jak i też dostaniecie w gratisie pięć gigabajtów na wasze pliki, dokumenty, dostęp do aplikacji Office'a online i właśnie też do OneNote'a. Więc to będzie nam konieczne, ponieważ przy pierwszym logowaniu OneNote zapyta Was o logowanie do konta, także jeśli macie Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, możecie zatrzy-, zaczynać. Jeśli nie macie, to albo załóżcie sobie tą bezpłatną wersję, o której powiedziałem, albo po prostu sprawdźcie sobie Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć dla Waszej firmy. I bez względu na to, którą opcję wybierzecie, ja zapraszam Was bardzo serdecznie. Pogadamy trochę o notatkach.